Cześć, dziś robimy chruściaste chruściki, a więc zaczynajmy, bo czasu szkoda. Najpierw robimy ciasto, przesiewam mąkę na stolnicę. Chodzi o to, żeby ciasto było jak najbardziej napowietrzone. Robimy krater. Dodaję żółtka. Tutaj mam kwaśną śmietanę. Dodaję spirytus, olejek waniliowy i niewielką szczyptę soli. I wyrabiamy ciasto. Wstępnie mam wyrobione, teraz wygniatam rękoma. Ciasto wyrabiamy dość długo. Czym bardziej będzie napowietrzone, tym chruściki będą bardziej chrupały. Wkładam tak i wałkiem wbijam powietrze. Bam, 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 bam. Ciasto zrobiło się delikatne i elastyczne. I teraz, słuchajcie, ja to ciasto zostawię na jakieś pół godziny, żeby odpoczęło. Rozwałkowujemy i tniemy faworki. Ciasto zrobione, spójrzcie. I teraz będziemy wycinać paski czy kawałki na chruściki, wielkość 3 na 10 czy 3 na 12. Zależy, kto jakie lubi. I teraz w każdym robimy nacięcie. I teraz możemy wywijać. Robimy coś takiego. Olej rozgrzany jest do 180 stopni. Spójrzcie tylko, jak się napompowały powietrzem, będą takie chruścikowate, że ło. Pamiętajmy, że jak się zrumienią od spodu, żeby je odwrócić na drugą stronę. I takie zezłocone wyjmujemy na ręcznik kuchenny, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Zobaczcie, jakie są złociutkie. No i chruściki usmażone. Na koniec posypujemy cukrem pudrem. Są lekkie jak piórko i chrupiące jak skórka z golonki.